Siemka, z tej strony Rivi i witam was w trzecim odcinku Zagrajmy w Need for Speed Carbon. I dobrze, nie traćmy już czasu, tylko jedźmy. Albo dobrze, ja sobie jeszcze sprawdzę to sterowanie. Czy jest dobrze? Y, tak, wszystko jest dobrze, więc jedźmy już. Tu mamy nowe wyścigi, ale dobra. Zróbmy sobie wpierw jeszcze ten. Tak. Tak, nikogo nie mam, dobra. To już tak, zacznijmy. Wczytywanko, jak zawsze. Hmm. Dobra. No. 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 Dobrze, no to jedziemy. Mówiłem ci już, że jesteś brzydka, nie?
They won't know what hit 'em, man.
Teraz będzie nieco trudniej.
Yeah, that's it, that's it. Okay, you're in front. Let's keep it.
No jasne. Neville?
See him, see him? He's coming fast.
No a jak? Fast oczywiście.
Catch your breath, man. We've got some room.
Tak. Teraz będzie malutki slalomik.
You got it, man. You're leading the pack.
Wow.
Yeah, that's it. Take charge, man.
Mhm. I już za chwilkę powinien być koniec pierwszego okrążenia. O, skrócik.
Yeah, you've got room. Lots of room now.
Szósty bieg. I już drugie okrążenie. Dokończmy to.
You got the lead. Just hold on.
A potem spadajmy zajmować inne terytoria.
O. Nieco dłuższy ten tor. Z tego co widzę. No przynajmniej jak na początek.
Looking good, we're on track.
Ale za chwilę to skończymy. Znowu ten slalomik.
You got it, man. You're leading the pack.
Oczywiście. Neville. Nie wiem czemu, ale zawsze lubiłem się do niego odzywać. Mam schizo. Ha, ha, ha. Jestem porąbany.
Right ahead. Just right up ahead.
Z czego ja się cieszę. Jestem porąbany. Nie no, mnie normalnie pojebało chyba. O.
Yeah, I think we just retired those guys.
No. Troszkę się pomęczyli. I... aha. Scorpions Duo. Kenji Bushido. I to tyle.
All right, dude, I'm done. I'm out of here.
Mhm. To do kryjówki. Hmm, nie cierpię, gdy myszka się pojawia w tym miejscu. Akurat. Mm. I jak wiecie, szybki save. I już po save'ie. Teraz sprint, punkt kontrolny i tor. Sprint, drift. No to niech będzie drift. Ja kocham drifty. No i dlatego teraz sobie go zrobimy. A drift jest w kanionie. Z tego co wiem, to chyba w West. West Canyon. Nabierzmy prędkości. O, dawno nie driftowałem na tym silniku. No zapisz mi to. No zapiszesz? No dzięki. No, dawno nie driftowałem serio na tym silniku.
Bardzo dawno. Nie wiem, kiedy ostatnio grałem w Carbona. No i jeny. Ja się chyba potnę. Dobra, nie, żeby nie było, że jestem emo. Czy coś takiego. No nie, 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 nie idzie mi. Co ja robię? No zalicz. Oż ty no. Nie, nie, nie. Dobra. Ostatnio w Carbona grałem, nie wiem. Może rok temu? W zeszłym roku na pewno. Nie, nie, nie. Co ja robię? <laughs> Co ja robię? Co ja odwalam? No i co? Czemu nie zaliczyło? Teraz będzie drift. No to od, od teraz. Nie poszło mi może jakoś wybitnie. Ale zaliczyło. Lakier metaliczny. Tak. Hm. No dobrze, dobrze. Cieszę się. Wolf? Skąd on wiedział, że akurat tędy pojedziemy? Tego nie rozumiem.
I think you're mistaken. This area is for serious drivers, not thieves and cowards.
No to co ty tu jeszcze robisz, co? Jaki kolo? On ma poważnie schizo. Do kryjówki. Oj, nie. O.
E, dobra, i teraz może ostatni wyścig na dzisiaj już. Sprint. I sprint. Silnik. A tu odblokowywujemy naklejki. Silnik czy naklejki? Hmm? Silnik. Przenieś się na miejsce. Pomocników nie mam, a jakoś jechać mi się tam nie chce. No więc... Nie no, to będzie ostatni wyścig na dzisiaj. Zajmiemy sobie terytorium. I tyle. Fajna kamera.
Yeah, keep your eyes on the road.
Czemu zawsze ona musi pokazywać start? Przecież ona jest brzydka. Jebany.
Watch it, that guy's gonna pass on the left.
Aha. Jakbym nie wiedział. Chwilę go dogonimy.
Behind you, man, coming in fast.
A. Widzisz, stary. Ze mną na ogonie się nigdy nie utrzymasz na pierwszym miejscu.
You're in the lead, man. We're winning.
Not this time. W ogóle w tym odcinku jakoś jestem bardziej wygadany niż w poprzednich.
Heads up, man, behind you.
Eee... O, policja. Potem się ich zgubi.
Good, we got five oh here.
No Żydzie.
Uh, yeah,
Gdzie mi się tu ryjesz?
catching up now. Hold on, description to follow.
Dobra, jedziemy skrótem.
Hey, man, I love your car, but so do the cops.
Mhm. Nie kopiuj.
Hey, we got some room now, man.
Czy ja wiem, chyba nawet nie trzeba będzie ich gubić. Pojedziemy sobie chodniczkiem. Ta, ta, ta. O, Neville.
All right, you're making it look easy, man.
Stary, to ja mam to wygrać. Gdzie mi się ryjesz na pierwsze?
Oh, whoops.
Co za gościu.
Heads up, guy on the left, left.
To go przyblocz. Dobra, wiesz co?
Oh, man, I just wasted my nitrous now. Drop the hammer, go, go,
Dobra, już prostka. O, posiłki. Jak on jeździ. Dobra. Wygraliśmy, ale teraz pozwolicie, że zgubię ich sam, bo to będzie niezbyt widowiskowy pościg. No dobrze, to ja ich zgubię i spotkamy się już i się z wami pożegnam. A no właśnie, yy, zajęliśmy to terytorium. Yy, tak w skrócie. A tu Bushido zapewne przejął. Red Kings. No. Dobrze. To by było na tyle. To ja teraz ich zgubię. Na razie. Tak, i witam was ponownie. I teraz poznajemy Sala. I nie wiem czemu moja gra jest pozbawiona cutscenek. Ja niczego nie pomijam. Naprawdę, niczego nie pomijam. O, dobra, to bierzemy cię. Tak i no. Hm. To tyle no. Yy, ja na dzisiaj już się z wami żegnam. Na razie. Z tej strony Rivi i oglądajcie do końca serii. Na razie.